Witam, przedstawię, jak we Flashu wykonać prosty odtwarzacz muzyki. Należy przygotować sobie utwór i zapisać go w folderze w tym, w tym samym, w którym będzie nasz plik animacji. U mnie utwór, jak i plik animacji są w tym samym folderze, w tym samym miejscu. Zatem otwieram panel akcji i przystępujemy do pisania kodu. Na samym początku musimy zdeklarować sobie zmienną, która wskaże nam ścieżkę do naszego utworu M P trzy, czyli var adres dwukropek U R L request, możemy sobie z podpowiedzi Flasha tutaj wybrać, równa się new U R L request. Otwieramy nawias, otwieramy cudzysłów i podajemy nazwę naszego pliku M P trzy wraz z jego rozszerzeniem. W moim przypadku mój plik nazywa się muzyka kropka M P M P trzy. Zamykam cudzysłów, zamykam nawias, średnik, enter. I teraz musimy utworzyć obiekt sound, czyli var dźwięk dwukropek sound równa się new sound, dwa nawiasy, średnik i enter. I teraz nasz obiekt sound musi załadować dźwięk, czyli nasz utwór M P trzy, czyli dźwięk kropka load. I tu musimy podać ścieżkę do naszego pliku M P trzy, ale naszą ścieżkę mamy zapisaną w zmiennej adres. Czyli w nawiasie podajemy adres. Piszemy adres, zamykamy nawias, średnik, enter. I jeżeli teraz napiszemy dźwięk, kropka play, dwa nawiasy, średnik i gdy teraz opublikujemy naszą animację Control Enter, nasz, nasz utwór zaczyna grać. Jednak aby kon-, kon-, kontrolować zatrzymanie i odtwarzanie naszego dźwięku, yy, musimy stworzyć egzemplarz obiektu Sound Channel. Czyli stawiamy kursor przed y, dźwięk kropka play, tu piszemy var sterowanie. Tak, na, tak nazywam tą zmienną, gdyż ten y, egzemplarz Sound Channel będzie sterował zatrzymaniem, jak i, od, jak i odtworzeniem dźwięku. Dwukropek Sound Channel, tutaj możemy z podpowiedzi sobie wybrać, równa się dźwięk kropka play. Teraz na naszej scenie musimy utworzyć przycisk, który będzie odpowiedzialny za zatrzymanie nas naszego utworu. Ja tu skorzystam z gotowego kompon komponentu, a tekst widoczny, widoczny na przycisku to będzie stop. Oczywiście musimy w panelu w Properties w okienku Instance Name temu przyciskowi nadać nazwę, tak aby móc odwołać się do niego w kodzie ActionScript. Ja swój przycisk nazwę zatrzymaj, pod, podkreśnik B T N. Otwieram panel akcja i piszę kod dla tego przycisku. Zatrzymaj, podkreśnik B T N kropka add event listener. Tutaj jest w podpowiedzi Flasha, możemy sobie wybrać. Od, od razu otworzy się nam nawias. Możemy pisać dalej. Mouse event kropka click i tu też w podpowiedzi Flasha możemy sobie wybrać przecinek i po przecinku nazwa funkcji, która ma zostać wykonana, kiedy nasz przycisk stop zostanie klik, kliknięty. Ja swoją funkcję nazwę zatrzymaj. Pod, podobnie jak z przycisk zamykam nawias, średnik enter. I tutaj piszemy func, fun, funkcję function spacja zatrzymaj. Oczywiście nazwa funkcji musi być taka sama, jaką podaliśmy w odbiorniku zda zdarzenia. Zatrzymaj, otwieramy nawias, myszka, dwukropek, mouse event, zamykam nawias, dwukropek, void, nawias krom, klamrowy, enter i tutaj sterowanie, kropka, stop. Oczywiście te sterowanie to jest nasz egzemplarz obiektu Sound Channel. Dwa nawiasy i średnik Enter i zamykamy nawias klamrowy. Jeżeli teraz opublikujemy naszą animację, wciskając Control Enter, nasz utwór oczywiście zaczyna grać. Jeżeli klikniemy przycisk Stop, nasz utwór się zatrzymuje. Teraz musimy stworzyć na scenie nasz drugi obiekt, drugi przy, przy, przycisk, który będzie wznawiał odgrywanie naszego ut utworu. Ja tutaj ponownie skorzystam z gotowego kompon komponentu, a tekst, tekst widoczny na moim przycisku to start. I oczywiście w panelu w Properties w okienku Instance Name musimy nadać mu nazwę, aby odwołać się do niego w kodzie ActionScript. Ja swój przycisk nazywam odtwórz pod, podkreśnik B T N.